Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na to kolejne nasze spotkanie pragnę zaproponować fragment oczywiście Ewangelii Jana, rozdział 13, od wiersza 31 do wiersza 35. Po wyjściu Judasza Jezus rzekł do swoich uczniów: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Bardzo mocno uderzył mnie fakt, że Jezus mówi o największym z przykazań, przykazaniu miłości bliźniego, Boga i bliźniego, dopiero wtedy, kiedy Judasz zdrajca opuszcza wieczernik. Że jakby słowo chce nam pokazać, że żaden zdrajca nie jest w stanie przyjąć przykazania miłości. Że żaden zdrajca nie jest w stanie jakby sprostać temu, by nawzajem siebie miłować. Temu, co zostawił nam Jezus, a co jest kochaniem Boga i bliźniego. Dla zdrajcy to jest coś za dużo, o krok za, za dużo. I dlatego Jezus jakby o tym przykazaniu miłości mówi dopiero wtedy, gdy zdrajca opuszcza wieczernik. Bardzo mocno dało mi to dzisiaj do myślenia i bardzo mocno mnie to uderzyło. Jest to niesamowite, że jakby miłość nie jest w stanie zgodzić się ze zdradą. Nigdy miłość nie jest w stanie zgodzić się ze zdradą. I to jest przeciekawe, że serce, które jest oddane złemu, nie może znieść mówienia o miłości, o kochaniu, o dobru. I zobaczcie, drodzy, że wiele razy, gdy ktoś z naszych bliskich, nawet znajomych, jest zaangażowany w zło, ma coś uknute, czyni źle, jest pogrążony w grzechach, to on nie jest w stanie słuchać o miłości, o dobru. Nie jest w stanie, wszystko go irytuje, denerwuje, co związane jest z dobrem. Nawet gdy mówimy o kimś, że ktoś jest dobry czy czyni dobro, to będzie go irytować, bo nigdy zło z dobrem nie może iść w parze, nigdy nie może się zgodzić. W ten sposób dobro zawsze demaskuje zło. I Jezus zostawił nam w tym przykazaniu miłości, wzajemnej miłości, to Jego pragnienie, byśmy naprawdę się kochali, byśmy naprawdę między sobą chrześcijanie byli blisko, byśmy nie byli tymi, którzy sobie skaczą do gardła, tylko byśmy tak na co dzień po prostu byli razem, miłowali się. To tak bardzo leżało Jezusowi na sercu. Dlaczego więc nie pójść za tym, co Jezus tuż przed śmiercią nam zostawił? Matka świętego Augustyna, gdy umierała, mówiła, że o nic nie prosi, tylko o to, by pamiętał o niej przy ołtarzu. Ołtarz, Eucharystia, największa miłość. Największa miłość. I zobaczcie, że czasem, gdy ludzie odchodzą, gdy ktoś przeżył śmierć kogoś bliskiego, który świadomie umierał, o co ci ludzie proszą? Często o to, by ci, którzy zostają, po prostu się kochali, by nie było konfliktów w rodzinie, by było wszystko dobrze. Pragnienie, byśmy się kochali, jest w nas obecne i tego tak bardzo pragnął od nas Jezus. Jezus robi wszystko, by to serce nasze kochało. Pamiętam, po jednych rekolekcjach dostałem maila, gdzie pewna pani mi pisze: proszę księdza, po modlitwie o uzdrowienie, po nabożeństwie z modlitwami o uzdrowienie, mój mąż przyszedł do domu i pierwszy raz po 2 latach powiedział do mnie słowo. Odezwał się do mnie pierwszy raz po 2 latach. Zobaczcie, można żyć pod jednym dachem i się do siebie nie odzywać. Małżeństwo. I jak to się ma do przykazania miłości, o którym dzisiaj mówi Jezus w Ewangelii? 2 lata cichych dni. Ale Jezus dociera do serca człowieka, <laughs> nawet takiego po 2 latach. A niektórzy więcej nie rozmawiają ze sobą. Innym razem przychodzę do zakrystii i czeka na mnie człowiek, który mówi: proszę księdza, wczoraj na kazaniu ksiądz powiedział, że dla Boga nie ma serca, którego by Bóg nie mógł skruszyć.
I proszę księdza, pomyślałem sobie, że i dla mnie jest szansa, że i moje serce Bóg może skruszyć. Niech mi ksiądz powie to jeszcze raz, że to prawda, że Bóg może skruszyć każde serce. Tak jest. Bóg może skruszyć każde serce. Tylko od nas zależy, czy my temu Bogu pozwolimy. Czy my pozwolimy Bogu połamać pewne bariery naszej intymności i dopuścić Go do naszego serca, bo ono mogło być miękkie, by mogło kochać. Byśmy byli dla siebie tymi, którzy są bliscy, a nie dalecy. Tymi, którzy się jakby troszczą o siebie nawzajem, a nie skaczą sobie do gardła. Którzy zwalczają wszelkie wady, które stają się przeszkodą dla miłości. Czy Bóg może skruszyć serce człowieka? Może. Czy Bóg może zlikwidować ciche dni? Może. Czy Bóg w końcu może wygrać ze zdradą? Może. Tylko potrzeba, byśmy otwarli nasze serce.